Witajcie ponownie na naszym kanale. Dziś zagłębiamy się w jedną z najbardziej fascynujących i tajemniczych historii w Biblii. Moment, w którym Bóg zamienił potężnego króla Nabuchodonozora w zwierzę. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego tak potężny król jak Nabuchodonozor skończył, czołgając się na czworakach, jedząc trawę i żyjąc jak bestia? Co mogło skłonić Boga do zesłania tak dramatycznego sądu? I co to oznacza dla nas dzisiaj? Ta historia jest pełna lekcji o pysze, władzy i suwerenności Boga. I uwierzcie mi, nie będziecie chcieli przegapić niesamowitej przemiany, która ma miejsce na końcu. To, co stało się z Nabuchodonozorem, wciąż może nas uczyć cennych lekcji, a prawda objawiona w tej historii może zmienić sposób, w jaki postrzegacie sukces, pokorę i rolę Boga w waszym życiu. Zanim zaczniemy, pamiętajcie o kliknięciu przycisku Lubię to, jeśli jesteście podekscytowani, że dowiecie się czegoś nowego, i nie zapomnijcie zasubskrybować, aby nie przegapić żadnego z naszych przyszłych filmów, które odkrywają potężne prawdy z Biblii. Zostańcie z nami do samego końca, gdzie omówimy, co upokarzające doświadczenie Nabuchodonozora oznacza dla was i jak odnosi się do naszej codziennej wędrówki z Bogiem. Chcielibyśmy również usłyszeć od was. Dajcie nam znać w komentarzach, która lekcja z tej historii najbardziej do was przemówiła. Nie wahajcie się udostępnić tego filmu swoim przyjaciołom i rodzinie, aby i oni mogli zostać pokrzepieni mądrością Bożą. Zanurzmy się w temat i odkryjmy, dlaczego Bóg zamienił króla Nabuchodonozora w zwierzę. Zanim przejdziemy do przemiany Nabuchodonozora w zwierzę, przyjrzyjmy się bliżej, kim był ten król i dlaczego jego historia jest tak znacząca. Król Nabuchodonozor II nie był zwykłym królem. Był jednym z najpotężniejszych i najbardziej wpływowych władców starożytnego świata. Panował od około 605 do 562 R. P. N. E., a podczas jego rządów Babilonia osiągnęła szczyt swojej potęgi, stając się jednym z najsłynniejszych imperiów w historii. Babilonia pod panowaniem Nabuchodonozora była znana z ogromnego bogactwa, sprawności militarnej i imponujących osiągnięć architektonicznych. Być może najsłynniejszym z nich były wiszące ogrody Babilonu, uważane za jeden z 7 cudów starożytnego świata. Chociaż historycy debatują nad ich istnieniem, legenda ogrodów symbolizuje wielkość i luksus Babilonu podczas rządów Nabuchodonozora. Nabuchodonozor rozszerzył swoje imperium, podbijając wiele okolicznych narodów, w tym Judę, królestwo ludu wybranego przez Boga, w 586 R.P.N.E. Poprowadził zniszczenie Jerozolimy, świętego miasta Żydów, burząc jego mury, paląc świątynię i biorąc Izraelitów do niewoli. Wydarzenie to, znane jako wygnanie babilońskie, było kluczowym momentem w historii biblijnej.
Oznaczało ono wypełnienie Bożych ostrzeżeń dla Izraelitów za ich nieposłuszeństwo. Druga Księga Królewska 24, 10-16, Druga Księga Królewska 25, 1-21. Dziedzictwo Nabuchodonozora jako zdobywcy i budowniczego uczyniło go centralną postacią na ówczesnej scenie światowej. Ale to jego relacja z Bogiem Izraela wyróżnia się najbardziej w Biblii. Jego interakcje z żydowskimi wygnańcami, zwłaszcza z Danielem, Szadrakiem, Meszakiem i Abednego, dają nam głęboki wgląd w jego charakter. Mimo że był pogańskim królem, który czcił wielu bogów, Nabuchodonozor miał kilka spotkań z prawdziwym Bogiem, Bogiem Izraela. Te spotkania ukształtowały bieg jego życia i ostatecznie doprowadziły do jego upokarzającego doświadczenia. W księdze Daniela po raz pierwszy widzimy, jak Nabuchodonozor spotyka się z mocą Bożą, gdy ma niepokojące sny, których żaden z jego magów, czarowników ani mędrców nie potrafił zinterpretować. To Daniel, młody hebrajski jeniec, zinterpretował te sny, objawiając tajemnice dane mu przez Boga. W drugim rozdziale Księgi Daniela Daniel interpretuje sen Nabuchodonozora o wielkim posągu wykonanym z różnych materiałów, reprezentujących różne królestwa. Śmiało mówi królowi, że jego władza i sukces pochodzą od Boga niebios. Przeczytajmy fragment z Księgi Daniela 2, 37-38. Królu, ty jesteś królem królów, któremu Bóg nieba dał królestwo, moc, siłę i chwałę. W twoje ręce oddał wszystkich ludzi, zwierzęta polne i ptaki powietrzne. Gdziekolwiek mieszkają, uczynił cię władcą nad nimi wszystkimi. Ty jesteś tą głową ze złota. Ten werset jest kluczowy, ponieważ stwierdza, że władza Nabuchodonozora została mu udzielona przez samego Boga. Mimo że był pogańskim królem, dojście Nabuchodonozora do władzy i jego rozległe panowanie były częścią suwerennego planu Boga. Bóg umieścił go na tej wpływowej pozycji, tak jak Bóg rządzi wzlotem i upadkiem wszystkich przywódców i imperiów. List do Rzymian 13. 1. Jednak z wielką władzą często idzie w parze wielka pycha. Serce Nabuchodonozora, podobnie jak wielu władców w historii, uniosło się pychą. W miarę jak jego imperium rozkwitało, a on osiągał monumentalne sukcesy, Nabuchodonozor zaczął przypisywać całą chwałę sobie, zamiast uznawać rękę Boga w swoich zwycięstwach i osiągnięciach. Wpadł w pułapkę samouwielbienia.
Jednym z najbardziej uderzających przykładów pychy Nabuchodonozora jest jego reakcja na przyjaciół Daniela, Szadraka, Meszaka i Abednego. Gdy odmówili pokłonu przed złotym posągiem, który Nabuchodonozor postawił, był tak rozwścieczony ich oporem, że kazał wrzucić ich do ognistego pieca. Ale nawet wtedy, gdy Bóg cudownie uratował ich z płomieni, Nabuchodonozor nie w pełni zrozumiał głębi autorytetu Boga. Chociaż uznał Boga za Boga, który ratuje, Księga Daniela 3, 28-29, jego serce pozostało nieskruszone i pełne pychy. Drugie spotkanie Nabuchodonozora z mocą Bożą przyszło w postaci tajemniczego i niepokojącego snu. W czwartym rozdziale Księgi Daniela poznajemy ten sen, który wstrząsnął Nabuchodonozorem, mimo jego statusu najpotężniejszego władcy starożytnego świata. Rozdział zaczyna się od tego, jak Nabuchodonozor opowiada o swoim śnie własnymi słowami, pokazując, że chociaż był królem, coś w tej wizji głęboko go zaniepokoiło i sprawiło, że desperacko szukał odpowiedzi. Ponownie, jak w poprzednich sytuacjach, wezwał mędrców, astrologów i magów babilońskich, aby zinterpretowali dla niego sen. Jednak żaden z nich nie potrafił podać wyjaśnienia. Należy tu zauważyć, że chociaż ci ludzie byli uważani za ekspertów w dziedzinie mądrości i sztuk mistycznych Babilonu, byli bezsilni w obliczu boskiego przesłania. Jest to znaczący kontrast, który Księga Daniela podkreśla wielokrotnie. Mądrość i objawienie Boże zawsze przewyższają mądrość ludzką. W końcu wezwano Daniela, znanego pod babilońskim imieniem Belteszassar. Daniel już w poprzednich rozdziałach wykazał swoją daną od Boga zdolność do interpretowania snów, ale tym razem przesłanie miało być bardziej osobiste i surowe. Król Nabuchodonozor ufał Danielowi, ponieważ rozpoznał w nim ducha świętych bogów. Księga Daniela 4, 18, ale jeszcze nie rozumiał prawdziwego Boga stojącego za mądrością Daniela. Zanurzmy się w sen, który Nabuchodonozor opisał w Księdze Daniela 4, 10, 12. Oto widzenia, które miałem leżąc w łóżku. Spojrzałem, a oto stało przede mną drzewo pośrodku ziemi, a jego wysokość była olbrzymia. Drzewo rosło duże i silne, a jego wierzchołek dotykał nieba, było widoczne aż po krańce ziemi. Jego liście były piękne, jego owoce obfite, a na nim było pożywienie dla wszystkich. Pod nim dzikie zwierzęta znajdowały schronienie, a ptaki mieszkały w jego gałęziach. Z niego karmione było każde stworzenie.
Ten obraz drzewa jest potężny i symboliczny. Drzewo było majestatyczne, górowało nad wszystkim, dając schronienie i pożywienie wszystkim stworzeniom ziemi. To drzewo reprezentuje królestwo Nabuchodonozora. Babilonia była wówczas supermocarstwem świata. Podbijała narody, kontrolowała ogromne zasoby i oferowała schronienie wielu ludom pod swoim panowaniem. Sam Nabuchodonozor był u szczytu swojej potęgi i, podobnie jak drzewo, był postrzegany jako źródło siły, dobrobytu i bezpieczeństwa dla swojego ludu. Drzewo było widoczne aż po krańce ziemi, co jest trafnym obrazem dla Nabuchodonozora, który uważał się za władcę znanego świata. Imperium Babilonii rozciągało się daleko i szeroko, a jego król był symbolem władzy, bogactwa i panowania. Jednak to, co nastąpiło we śnie, ujawniło, że ta wspaniałość nie będzie trwać wiecznie. W księdze Daniela 4, 13-14 król kontynuuje. W widzeniach, które miałem, leżąc w łóżku, spojrzałem, a oto stał przede mną święty, posłaniec zstępujący z nieba. Zawołał głośno: zetnijcie drzewo i obetnijcie jego gałęzie, zedrzyjcie jego liście i rozrzućcie jego owoce. Niech zwierzęta uciekają spod niego, a ptaki z jego gałęzi. Tu sen przybiera dramatyczny obrót. Niegdyś potężne i kwitnące drzewo zostaje nakazane do ścięcia przez niebiańskiego posłańca. Symbolizuje to upadek Nabuchodonozora, który był kiedyś u szczytu ludzkich osiągnięć. Gałęzie są obcinane, liście zrywane, a zwierzęta się rozpraszają. Królestwo, które zbudował Nabuchodonozor, wkrótce miało stanąć w obliczu wstrząsu, a sam król miał zostać usunięty ze swojego stanowiska władzy. Jednak sen nie kończył się całkowitym zniszczeniem. W księdze Daniela 4:15 czytamy: Lecz pozostawcie w ziemi pniak z korzeniami, związany żelazem i brązem, w trawie polnej. Pozostawienie pnia z nienaruszonymi korzeniami jest znaczące. Reprezentuje nadzieję na odnowę. Bóg w swoim miłosierdziu nie zamierzał całkowicie zniszczyć Nabuchodonozora ani jego królestwa, ale miał go surowo upokorzyć, aż uzna on suwerenność Boga. Związanie pnia żelazem i brązem wskazuje również, że upadek Nabuchodonozora będzie ograniczony i pod kontrolą. Jest to przypomnienie o łasce Bożej. Nawet w sądzie zawsze jest szansa na odkupienie, gdy uniżymy się przed Nim. W tym momencie Daniel, głęboko zaniepokojony interpretacją, wyjaśnia sen Nabuchodonozorowi. W księdze Daniela 4, 24-25 Daniel mówi: Oto jest wykładnia o królu.
I to jest dekret, który Najwyższy wydał przeciwko memu panu, królowi. Zostaniesz wypędzony spośród ludzi i będziesz mieszkał z dzikimi zwierzętami. Będziesz jadł trawę jak wół i będziesz mokry od rosy niebieskiej. 7 czasów minie nad tobą, aż uznasz, że Najwyższy jest władcą nad wszystkimi królestwami na ziemi i daje je, komu chce. Słowa Daniela musiały być szokujące dla dumnego króla. Drzewo reprezentowało Nabuchodonozora, a jego upadek oznaczał, że straci on rozum i królewską godność. Sąd Boży miał pozbawić Nabuchodonozora rozumu i statusu, zmuszając go do życia jak zwierzę. Miał jeść trawę jak wół i być wystawionym na działanie żywiołów, odcięty od cywilizacji ludzkiej. Ta dziwaczna kara życia jako dzikie zwierzę miała nauczyć Nabuchodonozora głębokiej lekcji, że tylko Bóg jest suwerenem nad wszystkimi ziemskimi królestwami. Wyrażenie 7 czasów odnosi się do okresu 7 lat. Przez 7 długich lat Nabuchodonozor miał być upokorzony i sprowadzony do istnienia podobnego do zwierzęcia, aż uzna on wyższość Boga. Nie była to kara arbitralna, ale specjalnie zaprojektowana, aby upokorzyć najpotężniejszego człowieka na ziemi i pokazać mu, że mimo wszystkich swoich osiągnięć wciąż podlegał władzy Stwórcy. Daniel również błaga Nabuchodonozora w wersecie 27. Dlatego, o królu, przyjmij moją radę, odrzuć swoje grzechy, czyniąc to, co słuszne, i swoją niegodziwość, będąc miłym dla uciśnionych. Może wtedy twój dobrobyt będzie trwał. W tym wersecie Daniel wzywa króla do pokuty. Oferuje Nabuchodonozorowi wyjście. Jeśli odwróci się od swojej pychy i niegodziwości i uzna sprawiedliwość Boga, być może tego losu dałoby się uniknąć. Prośba Daniela odzwierciedla serce Boga, który zawsze daje szansę na pokutę i odnowę. Był to akt łaski, ostatnia okazja dla Nabuchodonozora, aby dobrowolnie uniżył się przed Bogiem. Niestety, jak zobaczymy w następnej części historii, Nabuchodonozor nie posłuchał natychmiast ostrzeżenia. Jego pycha nadal rządziła jego sercem, a sąd, który przepowiedział Bóg, miał wkrótce się wypełnić. Mimo jasnego i otrzeźwiającego ostrzeżenia od Boga, przekazanego przez sen i jego interpretację przez Daniela, serce Nabuchodonozora pozostało zatwardziałe w pysze. Przez cały rok po śnie król miał każdą okazję, by się ukorzyć i uznać suwerenność Boga. Jednak nadal upajał się swoimi osiągnięciami i pławiał się w chwale własnej potęgi. Pycha, niekontrolowana i nieskruszona, miała doprowadzić do jego dramatycznego upadku. Biblia mówi nam, że dokładnie rok później, jakby czas przyćmił pilność ostrzeżenia, Nabuchodonozor przechadzał się po dachu swojego królewskiego pałacu w Babilonie. Ta scena jest symboliczna. Pokazuje Nabuchodonozora obserwującego swoje imperium z góry, Podobnie jak postrzegał siebie, wyniosłego i nietykalnego. Sam pałac królewski był wspaniałą budowlą, ozdobioną luksusem i otoczoną pięknem wiszących ogrodów oraz innymi cudami miasta. Z tego punktu widokowego Nabuchodonozor nie mógł się powstrzymać przed wygłoszeniem deklaracji, która ujawniła głębię jego arogancji. W księdze Daniela, w rozdziale wersecie, Nabuchodonozor woła: Czyż to nie jest wielki Babilon, który zbudowałem jako królewską rezydencję moją, potężną mocą i dla chwały mojego majestatu? Te słowa streszczają pychę, która ogarnęła serce Nabuchodonozora. Jego oświadczenie pokazuje, że wierzył, iż wielkość Babilonu była wyłącznie wynikiem jego własnej mocy i starał się chwalić samego siebie ponad wszystko. Babilon był przecież klejnotem starożytnego świata. Mówiono, że jego mury były tak szerokie, że na ich szczycie mogły ścigać się rydwany. Miasto było centrum handlu, kultury i potęgi militarnej. Jego świątynie, pałace i ogrody uważano za cuda architektury. Bogactwo Babilonu było ogromne, a Nabuchodonozor wierzył, że to on był mózgiem tego wszystkiego. Ale jest rażący problem z przechwałkami Nabuchodonozora. Całkowicie zignorował rolę Boga w swoim sukcesie. Jak przypomniał mu wcześniej Daniel w księdze Daniela, w wersetach 2 rozdziału, moc Nabuchodonozora została mu dana przez Boga. Jego panowanie nie było czymś, co osiągnął sam, ale darem od Najwyższego. Jednak zamiast uznać Boga, pycha Nabuchodonozora sprawiła, że uwierzył, iż jego osiągnięcia były wynikiem jego własnej potęgi, mądrości i siły. Nie dostrzegł, że Bóg pozwolił mu dojść do władzy w określonym celu i że ostatecznym władcą wszystkich królestw jest sam Bóg. Ale sąd Boży był szybki i zdecydowany. Gdy tylko chełpliwe słowa opuściły usta Nabuchodonozora, głos z nieba przerwał jego dumne rozmyślania. W księdze Daniela 4, 31-32 czytamy: Jeszcze słowa były na jego ustach, gdy z nieba rozległ się głos. Oto, co jest postanowione dla ciebie, królu Nabuchodonozorze. Twoja królewska władza została ci odebrana. Zostaniesz wypędzony spośród ludzi i będziesz mieszkał z dzikimi zwierzętami. Będziesz jadł trawę jak wół. 7 czasów minie nad tobą, aż uznasz, że Najwyższy jest władcą nad wszystkimi królestwami na ziemi i daje je, komu chce. Ten boski sąd przybrał formę publicznego i upokarzającego upadku z władzy.
Nabuchodonozor natychmiast stracił swoją królewską władzę. Ten sam król, który chełpił się swoją potęgą i chwałą, został teraz pozbawiony wszystkiego, co cenił, swojego statusu, bogactwa, tronu. Wszystko zostało mu odebrane w jednej chwili Bożej sprawiedliwości. Ale sąd nie skończył się na utracie tronu. Nabuchodonozor został dotknięty stanem, który można opisać jako formę szaleństwa. Został wypędzony ze społeczeństwa ludzkiego i żył jak zwierzę, co było karą żywo odzwierciedlającą pychę, którą w sobie pielęgnował. Wielki król, który kiedyś rządził rozległymi ziemiami, teraz czołgał się po ziemi, jedząc trawę jak wół, niezdolny nawet do rozumowania jak człowiek. Był mokry od rosy niebieskiej, wystawiony na działanie żywiołów, a jego włosy urosły długie jak pióra orła, a paznokcie jak szpony ptaka. Księga Daniela 4:33. Obraz Nabuchodonozora, niegdyś wspaniałego władcy, teraz sprowadzonego do tego zwierzęcego stanu, jest jednym z najpotężniejszych przykładów zdolności Boga do upokarzania dumnych. Ta dramatyczna przemiana z królewskiego splendoru w zwierzęce istnienie służy jako surowe ostrzeżenie dla nas wszystkich. Doświadczenie Nabuchodonozora ujawnia powagę, z jaką Bóg postrzega ludzką pychę. Pycha zaślepia nas na rzeczywistość autorytetu Boga, sprawiając, że przypisujemy sobie zasługi za rzeczy, które należą wyłącznie do Niego. Kiedy wywyższamy samych siebie i odmawiamy uznania ręki Boga w naszym życiu, ryzykujemy, że zostaniemy poniżeni. Stan Nabuchodonozora trwał 7 czasów, co większość uczonych interpretuje jako 7 lat. W tym okresie był całkowicie odcięty od społeczeństwa, żyjąc w izolacji, odłączony od tronu i królestwa, którym kiedyś rządził. Okres 7 lat był znaczący, był wystarczająco długi, aby złamać pychę Nabuchodonozora i nauczyć go, że jest całkowicie zależny od Boga we wszystkim. W tym momencie pojawia się pytanie: dlaczego Bóg zamienił Nabuchodonozora w zwierzę? Dlaczego Bóg wybrał tak drastyczny i upokarzający sąd dla tego potężnego króla? Odpowiedź leży w głębokiej lekcji, której Bóg uczył Nabuchodonozora, a przez niego nas wszystkich, o suwerenności Boga i niebezpieczeństwach ludzkiej pychy. Przemiana Nabuchodonozora w zwierzę nie była karą arbitralną ani przypadkowym pokazem mocy Bożej. Był to celowy akt, mający na celu doprowadzenie króla do głębokiej pokory i skruchy. Nabuchodonozor wzniósł się na wyżyny światowej potęgi, ale w sercu wierzył, że jego sukces był wyłącznie jego własnym dziełem. Stał się uosobieniem pychy, cechy, przed którą Biblia konsekwentnie ostrzega. Pierwszą i najważniejszą lekcją, jakiej musiał nauczyć się Nabuchodonozor, była absolutna suwerenność Boga.
Królestwo Nabuchodonozora było rozległe, a w jego umyśle jego władza była niezachwiana. Zbudował Babilon w cud starożytnego świata i przypisywał sobie za to całą zasługę. Ale Nabuchodonozor zapomniał o fundamentalnej prawdzie, że każde królestwo, każdy władca i każde osiągnięcie istnieje pod autorytetem Boga. Psalm 24. 1 przypomina nam, Pańska jest ziemia i to, co ją napełnia, świat i ci, którzy na nim mieszkają. Bóg pokazywał Nabuchodonozorowi, że bez względu na to, jak potężny wydawał się w oczach ludzi, wciąż podlegał władzy najwyższego Boga. Wszyscy władcy, czy to uznają, czy nie, służą pod panowaniem Boga. Jak zinterpretował Daniel w śnie króla, to Bóg dał Nabuchodonozorowi jego moc, ale Nabuchodonozor nie uznał tego i zamiast tego chwalił samego siebie. Przemiana w zwierzę była uderzającym sposobem, w jaki Bóg zademonstrował, że władza i status Nabuchodonozora były całkowicie zależne od Boga. W jednej chwili Bóg mógł odebrać wszystko, nawet zdrowy rozsądek i ludzką godność Nabuchodonozora. Księga Przysłów wielokrotnie ostrzega nas przed konsekwencjami pychy. W Księdze Przysłów w rozdziale wersecie powiedziano nam: pycha chodzi przed upadkiem, a wyniosły duch przed ruiną. Upadek Nabuchodonozora z władzy był bezpośrednim skutkiem jego pychy. Wywyższył się do tego stopnia, że uwierzył, iż jest ponad wszelką odpowiedzialnością, nawet przed Bogiem. A jednak jego upadek służy jako dramatyczne przypomnienie, że nikt, bez względu na to jak potężny, nie jest poza zasięgiem sądu Bożego. Po 7 długich latach Biblia mówi nam, że zdrowy rozsądek Nabuchodonozora został przywrócony. Ale to przywrócenie nie nastąpiło, dopóki nie podniósł oczu ku niebu. W Księdze Daniela 4, 30, 4, 35 Nabuchodonozor opowiada: Pod koniec tego czasu ja, Nabuchodonozor, podniosłem oczy ku niebu i mój rozum został mi przywrócony. Wtedy chwaliłem Najwyższego, czciłem i chwaliłem Tego, który żyje na wieki. Jego panowanie jest wiecznym panowaniem. Jego królestwo trwa z pokolenia na pokolenie. Wszyscy mieszkańcy ziemi są uważani za nic. On czyni, co mu się podoba, z mocami nieba i z mieszkańcami ziemi. Nikt nie może powstrzymać jego ręki ani powiedzieć mu, co uczyniłeś. Ten fragment jest niezwykle potężny, ponieważ pokazuje dramatyczną zmianę w sercu Nabuchodonozora. Dumny król, który kiedyś chwalił się własną wielkością, teraz chwalił i wysławiał Boga, uznając, że Królestwo Boże jest wieczne, a jego moc niezrównana. Nabuchodonozor zdał sobie sprawę, że tylko Bóg ma władzę, by podnosić królów i obalać ich.
Uznał, że wszystko, co miał i czym był, należało do Boga. Dopiero gdy Nabuchodonozor uznał suwerenność Boga, jego zdrowy rozsądek został przywrócony, a jego królestwo zostało mu zwrócone. Miłosierdzie i łaska Boża są zawsze dostępne, ale wymagają od nas, abyśmy się ukorzyli i uznali Jego władzę nad naszym życiem. Historia Nabuchodonozora to nie tylko starożytna opowieść. Ma ponadczasowe znaczenie dla nas dzisiaj. Pycha wciąż jest jedną z najniebezpieczniejszych pokus, z jakimi się mierzymy. Czy to pycha z naszych karier, osiągnięć czy posiadłości. Lekcja jest jasna. Wszystko, co mamy, pochodzi od Boga, a bez Niego jesteśmy niczym. Kiedy zaczynamy wywyższać samych siebie i zapominamy o naszej zależności od Boga, przygotowujemy się na upadek. Jednak dobrą wiadomością jest to, że tak jak w przypadku Nabuchodonozora, upokorzenie przez Boga nie ma na celu zniszczenia nas, ale uratowania. On nas upokarza, abyśmy mogli być podniesieni w Jego łasce. Historia Nabuchodonozora służy jako potężne przypomnienie, że prawdziwa wielkość znajduje się w pokorze i w uznaniu suwerenności Boga nad naszym życiem. Dziękujemy, że dołączyliście do nas w tej podróży przez historię Nabuchodonozora. Jeśli nauczyliście się dzisiaj czegoś cennego, proszę dajcie temu filmowi kciuk w górę i rozważcie subskrypcję naszego kanału, aby uzyskać więcej biblijnych spostrzeżeń. Zostawcie poniżej komentarz na temat tego, które lekcje najbardziej do Was przemówiły i udostępnijcie ten film, aby zachęcić innych do uczenia się z mądrości Biblii. Niech Bóg Was błogosławi i pamiętajcie, że droga do prawdziwej wielkości znajduje się w pokorze przed naszym wszechmogącym Bogiem.